Witam Państwa w piękną, upalną pogodę i zapraszam do spędzenia kilku minut przy najnowszych czerwcowych wiadomościach z miasta i gminy Jelcz-Laskowice. Marcelina Kowalik. Zlot Dwa Światy.
Te samochody w inny sposób pracują, w inny sposób nas przewożą.
Festyn w Wójcicach.
Dzisiaj przygotowałyśmy soki z jarmużu, ze szpinaku, z pietruszki.
Program profilaktyki nowotworu.
Wzrasta ta świadomość, że trzeba się badać.
Z roku na rok coraz większe zainteresowanie i coraz większe plany na światową rozpoznawalność jelczańskiego wydarzenia Dwa Światy. Wraz z rozwojem organizatorzy poszerzyli nieco koncepcję zlotu. Czy warto było? Zobaczmy już teraz.
Stare Jelcze i motoryzacyjne klasyki. Tegoroczny zlot pojazdów Dwa Światy był nie lada gratką dla miłośników motoryzacji.
W tym roku coraz więcej aut. Impreza robi się coraz bardziej głośna. Dwa światy. No myślę, że jeszcze troszkę i będziemy największym zlotem w Polsce.
Pierwszy zlot Dwóch Światów odbył się w dwa tysiące dziewiętnastym roku, a wraz z Jelczem można było podziwiać samochody tuningowane. W tym roku koncepcja nieco się zmieniła.
Mamy tym razem e, oczywiście jak zawsze jelcze, ciężarówki i autobusy i te klasyczne ogórki, a tym razem zamiast aut tuningowanych e, mamy klasyki, które w zasadzie wiekowo są porównywalne z naszymi Jelczami.
W naszym kraju od kilku lat panuje moda właśnie na zloty samochodów starych. Trudno, żeby w Jelczu Laskowicach nie było zlotu Jelczy. Jelcz to była podstawa funkcjonowania tego miasta.
Ale dalej są to jakieś dwa światy, nie?
Tak, cały czas są tu zachowane dwa światy. Główną inicjatywą oczywiście jest zlot Jelcza. Zlot klasyków jest na, w formie dodatkowej. No i oczywiście są tu jakieś również niedobitki w formie tuningu.
Motoryzacją dawnych czasów interesuje się także młodsze pokolenie.
Motoryzacja była w rodzinie od zawsze, ale no nie szczególnie jakaś polska czy ciężka, ale ojciec bardzo zaraził się ciężarówkami Jelcz. No i potem postanowiliśmy sprawić sobie taki zestaw. Najpierw został zakupiony Jelcz, a potem znaleźliśmy naczepę, no i tak to stopniowo zostało, było doprowadzane do stanu takiego, jak jest teraz.
Te samochody w inny sposób pracują, w inny sposób nas przewożą, przez co jest to takie unikalne i, i może się spodobać. I, i właśnie pozwala poznać świat taki jakby trochę z innej ery i w inny sposób, bo to cał-, są całkowicie inne doznania.
Wśród pojazdów klasycznych pojawił się Lincoln z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Podobnym jeździła Marilyn Monroe czy Elvis Presley.
Ja jako młody człowiek marzyłem o tym, żeby mieć Golfa e, dwójkę wtedy z elektrycznymi szybami z przodu i z A B S-em. A tutaj mamy siedemdziesiąty dziewiąty rocznik modelowy e, i mamy tutaj domykanie klapy bagażnika, która po prostu sama się zasysa ładnie. E, mamy tutaj elektrycznie grzane lusterka, pełną elektrykę foteli, mamy tutaj tempomat, mamy tutaj, e, pokazuje ile jest litrów paliwa w zbiorniku, czego nawet nowe samochody nie mają.
Warto zajrzeć do środka, bo to jest ogólnie coś pięknego.
Oprócz zlotu można było wziąć udział w kibicowaniu na wolnym powietrzu. Wydarzenie zbiegło się z meczem Polska-Hiszpania w Euro dwa tysiące dwadzieścia.
Dwie imprezy połączyliśmy w terenie i wydaje mi się, że to chyba fajna kompozycja. Także wiele wrażeń i mam nadzieję, że wielu ludzi będzie miało okazję z tego skorzystać, doznać wrażeń i motoryzacyjnych, i sportowych.
W ubiegłym roku organizacja Dwóch Światów została przeniesiona do sieci. Tym bardziej cieszyła możliwość ponownego spotkania na żywo.
Każdy z nas może zgodzić się co do jednego. Po okresie lockdownu wszyscy jesteśmy spragnieni imprez na świeżym powietrzu i atrakcji w gronie znajomych twarzy. To marzenie można było spełnić na festynie, który odbył się w Wójcicach. Relacja z tego dnia w materiale.
Zdrowo i sportowo. Pod takim hasłem odbył się festyn rodzinny w Wójcicach. Nie brakowało atrakcji dla dzieci i dorosłych.
Dla dzieci dmuchańce, wata cukrowa, popcorn, napoje. To wszystko jest ufundowane przez Fundusz Sołecki. Mamy również zajęcia sportowe przez, prowadzone przez instruktorkę sportu, która pokazuje, jak profesjonalnie wykonywać ćwiczenia na naszej siłowni plenerowej. No jest wiele, wiele atrakcji, gdzie możemy tutaj wspólnie korzystać całymi rodzinami.
I dzieci bardzo się cieszą, że no, w końcu po tak długiej przerwie jest tutaj coś dla nich.
Malowanie twarzy, mamy właśnie różne zabawy, były z balonikami wodnymi, z kubeczkami, są maty edukacyjne, można korzystać. Teraz dmuchamy piłki, bo za chwilę będą konkurencje, jesteśmy już po skakaniu w workach i po tanecznych zabawach.
Mieszkańcy mogli zapoznać się ze zdrową żywnością przygotowaną przez Koło Gospodyń Wiejskich w Wójcicach. Panie zorganizowały także quiz dla chętnych, w którym wygraną były książki o przygotowywaniu jakościowych i zdrowych posiłków.
My też e, potrafimy gotować zdrowo i przyrządzać zdrowe przekąski. Dzisiaj przygotowałyśmy soki z jarmużu, ze szpinaku, e, z pietruszki i dla mieszkańców przygotowaliśmy takie informacje, e, na co działają akuratnie te soki, jak zdrowotnie działają, dlaczego warto akuratnie je pić. Jeżeli ktoś zapozna się z tymi informacjami, bez problemu wypełni quiz, który zawiera trzy pytania, a później wylosujemy e, dla osób biorących udział w tym quizie e, książki właśnie e, związane akuratnie z dzisiejszą tematyką.
Wszystko na bazie naturalnych naszych, naszych produktów z naszych ogrodów, jeżeli chodzi o warzywa, prawda, jak jarmuż, jak pietrucha, jak, prawda, szpinak, także wszystko tutaj z naszych upraw.
Bardzo fajnie się zaprezentowały panie z Koła Gospodyń Wiejskie, promując zdrowy tryb życia, bardzo fajnie. I ogólnie rzecz biorąc jest dużo atrakcji dla dzieci, które też są tego spragnione, bo niestety siedziały dużo w domach.
W Wójcicach było nie tylko smacznie czy zdrowo, ale i sportowo.
Miałam przyjemność przedstawić im ćwiczenia, które można wykonywać na tamtym atlasie. Świetny sprzęt, osiem stacji takich treningowych, na których możemy zrobić naprawdę konkretny Trening siłowy po, w połączeniu z elementami cardio, czyli taki komple- kompletny trening.
Podczas festynu panowała wspaniała rodzinna atmosfera. Także pogoda dopisała, a tym, co było za gorąco, mogli się schłodzić dzięki obecnym strażakom z Ochotniczej Straży Pożarnej.
Dla ochłody puszczamy trochę wody na, przez kurtyny wodne, które też wykorzystywane są w akcjach, a tutaj możemy schłodzić i dzieci, jak widać, mają frajdę z tego powodu.
W momencie, kiedy dowiadujemy się o poważnej chorobie lub jej skutkach, często jest już za późno. Tutaj sprawdzą się stare, dobre słowa: lepiej zapobiegać niż leczyć. W Jelczu rusza projekt profilaktyki raka jelita grubego, co jest kluczowe w walce z nowotworem.
Urząd Gminy Jelcz-Laskowice wraz z Urzędem Marszałkowskim podpisał deklarację współpracy przy realizacji profilaktyki nowotworów jelita grubego.
Chcemy zmienić te ponure statystyki, które mają miejsce w dolnośląskich szpitalach, czyli to, że pacjenci często trafiają zbyt późno, w momencie, gdy ta choroba już jest mocno rozwinięta, wówczas gdy nie można już wszystkich środków, jeśli chodzi o terapię, zastosować, na przykład nie jest możliwe operacje chirurgiczne. W związku z tym my chcemy, żeby te pacjenci, jeżeli już muszą, to trafiali jak najszybciej.
Testy należą do pierwszego etapu w diagnostyce raka jelita grubego. Badanie nie należy do przyjemnych, ale to jedyny sposób, aby przedwcześnie wykryć nowotwór.
Wczesne wykrycie jest niezwykle istotne. Coraz częściej obserwujemy, obserwujemy występowanie ty, ty, tego nowotworu, coraz częściej jest to diagnozowane. Wczesne wykrycie no, za pomocą chociażby takich testów może, znaczy, może spowodować to, że ktoś wkracza w ścieżkę diagnostyczną, która niekoniecznie może wykazać nowotwór, a może też wykazać stany przedrakowe, przednowotworowe i które mogą być skutecznie leczone. Także jest to, jest to ważne, żeby to trafiło do świadomości populacji gminy Jelcz-Laskowice i żeby jak najwięcej osób się tym badaniom poddało.
Mieszkańcy gminy będą mogli skorzystać z bezpłatnych badań próbek pod kątem nowotworowym już od piątego lipca tego roku.
Dwie placówki w naszej gminie będą prowadziły te badania, to znaczy nasza przychodnia rejonowo-specjalistyczna w Jelczu-Laskowicach oraz Ośrodek Zdrowia w Minkowicach Oławskich, tak żeby mieszkańcy z tamtych terenów mieli bliżej, szczególnie chodzi o Wójcice, Biskupice, Miłocice, bliżej do Minkowic, natomiast ta część gminy tu na miejscu w Jelczu-Laskowicach. Każdy z badanych otrzyma próbkę, gdzie będzie pokazana instrukcja obsługi, takie, takie wykonywanie poszczególnych operacji, że tak powiem, krok po kroku. I potem przekazywana jest do naszej placówki i wówczas jest transportowane do Wojewódzkiego Centrum Onkologii we Wrocławiu i wtedy pacjent dowiaduje się już sam bezpośrednio o wynikach kontroli.
Pierwsza partia badań liczy sto testów. Kolejne sukcesywnie będą transportowane. Wszystko zależy od ilości zainteresowanych osób.
W dzisiejszym serwisie to już wszystko. Serdecznie dziękuję za uwagę i zapraszam do obserwowania naszych materiałów na Facebooku oraz YouTubie. Życzę dobrego dnia i do zobaczenia.